Dzisiaj jest Taste of the World, czyli gotowanie z całego świata. Moja grupa gotuje kurczaka, będzie na ostro, na pewno były już papryczki chili, był imbir, był czosnek, jest cebula, także będzie na ostro, ale na pewno będzie pysznie.
I'm preparing dumplings. Um, it's a flour. I mixed sugar, baking powder, and salt.
Mamy produkty typowe dla Podlasia. Tutaj mamy sery korycińskie w różnych odmianach. Oprócz tego z mięs mamy kindziuk, to jest taka lekko surowa wędlina.
Guacamole is made from avocados. Um, it's really simple. You just have to um, mix like the avocados with the uh, tomato.
Próbowałam mm, ciekawą herbatę z Tajwanu z takimi nasionami, bardzo słodka. I próbowałam makaron ryżowy, ale tym razem z Korei.
Z każdego kraju staram się przynajmniej po trochę spróbować. Nie wiem, jak ta mieszanka oczywiście wpłynie na, na stan zdrowotny, ale mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku.
Hai, hai, foaie verde de cicoare, măi, dorule, măi, vino bate șezătoare, măi, dorule, măi, da foaie verde de cicoare, măi, dorule, măi, vino bate șezătoare, măi, dorule, măi, să-mpărțesc dorul cu tine, măi, dorule, măi, plânge inimioara în mine, măi, dorule, măi, să-mpărțesc dorul cu tine, măi, dorule, măi, plânge inimioara în mine, măi, dorule, măi.
Idziemy grajęcy, ja ze ziemia jęcy.
No było cudownie, dziękuję bardzo. To jak było, może oddać ekipa, która tutaj była z nami. Jak myśmy śpiewali Hajduka, Hajduka, to było tak, więc było cudownie dla nas. Piękne, kolorowe święto folkloru i dziękujemy, że mogliśmy tutaj zagrać i bawić się razem z wami.
A ty dejcie nam tu dejcie, co nam nam macie dać? Albo nam tu, nam tu zimno, za oknem nam nami stać. Mamy krótkie kozuski, bo ze mną paluski. A ty dejcie nam tu dejcie, co nam nam macie dać? My tu z wozem nie jademy, co nam dacie to wezmemy. Cybarana, cyk, cyka pusty, bo to gazda bardzo tłusty. A ty dejcie nam tu dejcie.